Witam wszystkich serdecznie we wtorek, nie gdzie indziej, jak oczywiście na kanale Gruby Kupon. Na wstępie standardowa prośba, gorąca oczywiście, o zostawienie kciuka w górę oraz zasubskrybowanie tego kanału, dzięki czemu cały projekt może się tutaj prężnie rozwijać. Jeśli chodzi o typerską batalię, to skupmy się na pozytywnych aspektach. Trafiłem ostatnio dwa kupony z rzędu, weekend nie wyszedł tak źle. Przed nami dzisiaj oczywiście Liga Mistrzów, sporo emocji, ja nie mogę się osobiście doczekać, więc lecimy z tym koksem dalej. Zanim jednak do tego przejdziemy, to przypominam jeszcze o promocji w Betclic, która oczywiście jest cały czas aktualna. Betclic zwraca kasę za pierwszy, ewentualnie przegrany zakład, więc jeżeli nie masz konta, a chciałbyś się założyć, to wystarczy, że wpiszesz podczas rejestracji nasz kod Gruby Kupon i będzie przysługiwał Ci zwrot za pierwszy ewentualnie przegrany zakład. Jeżeli zagrasz sobie kupon za 57 zł i on nie wejdzie, Betclic zwróci Ci 5 dych na saldo depozytowe, 7 zł to jest oczywiście podatek. Jeżeli kupon okaże się być wygranym, niezależnie od kwoty, jaka będzie się na nim znajdować, kasa również jest Twoja, można wypłacać, nie ma żadnych tutaj haczyków, żadnych obrotów. Wszystkich zainteresowanych odsyłam jak zawsze do pierwszego komentarza pod tym filmem. No i oczywiście konkurs, tego też nie mogłoby zabraknąć. Jak zawsze 5 dych do wygrania. Co należy zrobić, aby o nie powalczyć? Zostawić kciuk w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Barceloną a Bayernem Monachium. Typujemy do godziny 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie i wygrywa jak zawsze jedna osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. No to siup, lecimy z koksem, lecimy z naszymi kuponami. Ode mnie na dzisiaj dubelek z kursem 2,54 ze stówki 223 zł na kuponie. Pierwsze zdarzenie Barcelona z Bayernem Monachium. Idę tutaj w stronę gości i stawiam na zwycięstwo Bayernu. Dlaczego? No, jeśli chodzi o Barcelonę, mają oni teraz okres przejściowy. Trudne czasy czekają kibiców Blaugrany. Sporo tutaj zawodników też wypadło w ostatnim czasie. Nie jest dostępny Braithwaite, Dembele. Kontuzja Fatiego się cały czas przedłuża. Aguero tak samo cały czas nie może grać. Dodatkowo występ Alby i Sergino Desta jest wątpliwy. Jeśli chodzi o Bayern, no to mają Lewandowskiego, ich forma coraz mocniej prze do góry i myślę, że dobrze rozpoczną zmagania z tegoroczną Ligą Mistrzów i już w pierwszym spotkaniu na dosyć trudnym terenie wywalczą komplet punktów. Drugie zdarzenie Lille z Wolfsburgiem i stawiam tutaj, że goście strzelą co najmniej jedną bramkę. Jeśli chodzi o gospodarzy, bardzo słaby start sezonu, nie radzą sobie kompletnie w defensywie, tracą bramki jedna za drugą. Wolfsburg z kolei bardzo dobrze rozpoczął ten sezon. Grają jak z nut, jakby nie patrzeć. Myślę, że tutaj, chociaż nie ma w tym starciu faworyta i myślę, że zakręci się ono w okolicach remisu, to jestem tutaj przekonany, że goście będą w stanie postraszyć i znajdą co najmniej raz drogę do bramki Lille. Tyle ode mnie, powodzenia!
Cześć, cześć, witam serdecznie. Ode mnie dzisiaj Trebel 3,91, kurs ogólny 344 zł do wzięcia. Zwycięstwo United, bo po prostu są lepszą ekipą, mają niesamowitą pakę, powinni to spokojnie zrobić. Overek 2,5 goli w meczu Barcelony i Bayernu, bo mam nadzieję, że będzie ofensywnie, mam nadzieję, że będzie to fajne spotkanie i że będzie sporo goli. I Chelsea z underem 3,5 goli, bo Chelsea bardzo dużo gra na 0 z tyłu, naprawdę mają dobrą defensywę, a powinni też to spotkanie wygrać, tym bardziej na własnym boisku, tym bardziej z Lukaku, więc ode mnie coś takiego. Trzymam kciuki za wasze kupony, trzymam kciuki właśnie za ten kupon. Do usłyszenia. Nara!
Cześć, czas na mojego dzisiejszego dubla na Ligę Mistrzów, więc zobaczcie, co przygotowałem. Po pierwsze, mecz Malmö z Juventusem. Sprawa jest prosta, gramy tutaj to, że Juventus ten mecz wygra. Moim zdaniem, mimo że Juventus nie zaczął dobrze sezonu, to w Lidze Mistrzów pociśnie. No i taki przeciwnik jak Malmö jest obowiązkowo do zajechania, obowiązkowo do ubicia. Także moim zdaniem Juventus bez żadnego kłopotu ten mecz wygrywa. Po kursie 1,49 grać Juventus, myślę, że w Lidze Mistrzów myślę, że jest jak najbardziej to duże value. No i drugi mecz, Villarreal gra z Atalantą. Gram tutaj to, że będzie minimum 9 rogów. Villarreal jest ostatnio mistrzem, jeśli chodzi o rogale. Przykładowo w ostatnim meczu z Atletico Madryt rogali było aż 16, co prawda wszystkie nabiło Atletico, no ale widać tym samym, że Villarreal lubi te rogi tracić. W poprzednim jeszcze meczu z Espanyolem w rogach było 9-7 dla Espanyolu, także też tych rogali było bardzo dużo, bo również 16. No i jeszcze poprzedni mecz, tam z Granadą sam Villarreal nabił 6 rogali. Tutaj gra z drużyną mocno overową, z mocno ofensywną, jaką jest Atalanta, więc moim zdaniem tutaj również z obu stron będzie bardzo dużo rogów. 9 rogów po kursie 1,69 też biorę w ciemno. Kurs ogólny 2,52, więc za standardową stówkę do wygrania jest 221 zł i 76 groszy. Dzięki.
No i dziękuję pięknie, że z nami byliście. Na zakończenie, jak zawsze, zapraszam wszystkich do naszych grup. Linki znajdziecie w opisie filmu. Przypominam również, abyście robili własne analizy. Grajcie za tyle, za ile możecie przegrać. Jeżeli coś się nie podoba, to po prostu to olewajcie, no albo grajcie na odwrót. Nikt do nikogo tutaj nie będzie miał pretensji. Każdemu z Was życzę zieloności na kuponach. Trzymam tutaj mocno kciuki za wszystkie kupony, aby okazały się być wygrane, a my widzimy się na następnym odcinku już jutro. Siemano!